I jesteśmy przed nową apteką, która powstaje. Cała ta budowla powstała 5 tygodni. Pracuje tutaj 6 osób, więc widać, jak tutaj jest szybkość przy takich budowlach. Bardzo dużo metalu. Widać tregry, które są potężne. Na tych tregrach są stropy strunowe. Przenoszą wystarczająco naprężenia. Wcale te mury nie są grube. Tutaj z przodu jest 14 cm szerokości, z boków mamy 19 cm szerokości. Tak się w Belgii buduje. Szybko i koniec. O, proszę bardzo. I myślę, że pochwalę się za jakieś, no wakacje będą, więc po wakacjach, gdzieś myślę, że wrzesień to będzie, znaczy do wakacji, do końca czerwca będzie już postawiona następna kondygnacja, ponieważ w poniedziałek kładziemy płyty, a wtorek już będą szły mury, więc chcemy zakończyć to murowanie przed 1 listopada, gdzie będą wakacje długie. No a do września to myślę, że wrzesień, październik, myślę, że to będzie koniec tej budowli i będą magazyny, biura, apteka. Bardzo piękny obiekt, zresztą dobrze usytuowany. Jak zwykle trasa, przy samej trasie. Partner, z którym współpracujemy, jest bardzo rozsądnym i mądrym człowiekiem. Wie, gdzie inwestować i wie, jak to robić, żeby było bardzo dobrze i efektywnie. Widzimy, jak to wygląda. Proszę bardzo, ulice przepiękne, to znaczy długie. Ruch jest niesamowity. Dzisiaj jest niedziela, więc ten ruch jest mały, ale wiadomo, że punkt jest dobry. Punkt jest dobry i dużo miejsca na podjazdy samochodów, na parkingi z tyłu. Parking, wjazd będzie z prawej strony, tam będzie układana kostka, tam będzie parking i wejście będzie od drugiej strony. Pokażę zaraz gdzie. Widać tutaj, jakie duże pomieszczenia. To będzie magazyn akurat. Z prawej strony będzie apteka. Proszę bardzo, metale, metale, jeszcze raz metale. Po to tylko, żeby można było przyspieszyć całą budowlę. Potężne słupy betonowe. Beton tutaj oczywiście B35, to w Polsce to tu musiałby być B60. Tutaj są takie dodatki, że to na drugi dzień po zalaniu stropu murujemy, stawiamy całe palety i jedziemy dalej. Tutaj będzie wejście. Od tej strony widać, że ten parking będzie wcale nie mały. Okolica też jest fajna. Są duże tarasy. Widoki będą przepiękne.
Jesteśmy z drugiej strony tej apteki przyszłej. Lewa strona to jest na wprost tego dźwigu, to jest apteka, prawa strona magazyny. Mówię, proszę spojrzeć, dużo metalu, jakieś betonowe sklepienia. Wszystko idzie bardzo sprawnie, bardzo szybko. Materiał jest bardzo dobry, wszystko robimy na piance. Nie potrzeba tutaj zapraw. Zaprawa jest tylko na pierwszej szychcie, a później już jedziemy pianką. Materiał jest bardzo dobrze wyprodukowany, więc nie ma żadnych odchyłek, nie ma żadnych problemów. To by było chyba na tyle dzisiaj. Bardzo dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego każdemu. Miłego dnia, miłej niedzieli, miłego wypoczynku i do zobaczenia, do usłyszenia.